Siemanko widzowie, słuchajcie, no co, no zagrajmy sobie dzisiaj, no w Robloxa, bo czemu by nie zagrać sobie dzisiaj w Robloxa, czyż nie? A, no tak, no przecież, <laughs> no Roblox przecież kurde nie działa, no super, no tak, no słuchajcie. Witam was dzisiaj, kurde, ogólnie powiem wam tyle, jest aktualnie, no czekajcie, jest aktualnie w sumie do 13:47, jak widzicie. No i ja sobie myślałem, że wczoraj, bo wiecie, wczoraj wywaliło Robloxa, dosłownie tam wczoraj, nawet przedwczoraj nawet w sumie. No i wywaliło go. No i ja sobie myślę, że wiecie, że to tam chwilowa awaria, że to potrwa chwilę, że nic się nie stanie, no i wiecie co, no i się stało, kurde to. No Roblox aktualnie już nie działa, tak można w sumie powiedzieć, od do tak 2 dni już i to jest gija dużo. I teraz pytanie, czy to wiecie, jest Roblox 2.0, bo jest dużo teorii, wiecie, czy to jest, że to jest jakiś Roblox 2.0, że jakieś wielkie aktualizacja Robloxa, że jakieś ruszające się twarze i w ogóle. No ja wam powiem, że w sumie no nie wiem, czy to jest jakaś aktualizacja Robloxa, wątpię w to bardzo, bo to są duże straty, słuchajcie. Ale w ogóle dobra, zanim tak pomyślimy o tym, przeanalizujmy sobie, co napisał Roblox na swoim Twitterze. No dobra, więc słuchajcie, mamy dwa wpisy od Robloxa na ich Twitterze, że no 21 godzin temu, że no, że wiemy, że teraz macie problemy z używaniem Robloxa i coś tam, coś tam i że bardzo pracują nad tym bardzo ciężko i tam coś właśnie starają się, żeby to wróciło do normy, tak? No i to było 20 godzin, słuchajcie, temu, no i 13 godzin temu napisali, że dalej próbują tutaj to naprawić, będą jakby kontynuowali nas, informowali nas o tym, jak dalej i jeszcze raz jakby przepraszają za opóźnienie i w ogóle i tak dalej, tak wszystko i tam, no ogólnie przepraszają za to, że dalej nie działa. No i wam powiem, że w sumie, no jak patrzę na ten screenek, no to ja nie wiem, czy to będzie, wiecie, w sensie, czy to będzie jakiś Roblox 2.0, bo choćby dużo osób tak stwierdziło, bo jest napisane we are making things more awesome, we back soon, no nie? I jakby po prostu może jest jakiś screen Robloxa, który się wywali, bo jakby wiecie, nigdy nie widziałem Robloxa, który się wywalił i to jest taki screen Robloxa, który się wywali po prostu, że jest jakiejś pracy, bo ogólnie wiecie, nie wiem, czy tak w sumie tak wiecie, no znaczy w sensie teraz chciałem wam powiedzieć, że w sumie wiecie, jakby Roblox chce robić update'a, Roblox 2.0, to by raczej po tym poinformował. Po drugie w sumie, wiecie, jak mieliście Facebooka, który ostatnio coś się wywalił na parę tam godzinek, to ogólnie cały Facebook stracił sporo pieniędzy, w sensie stracili z dobre tam to był bilion jeden, albo jeden, ileś tam milionów i tak samo jest teraz z Robloxem. Aktualnie twórcy Robloxa tracą w cholerę pieniędzy i ja nie wiem, czy byście wy chcieli tak stracić dużo pieniędzy, bo byście chcieli zrobić update do jakiejś gierki. Więc no ta, słuchajcie, no dzisiaj miał być fajny odcinek z Robloxa, jakiś tutaj fajniutki, no ale jestem ja dzisiaj, no bo nie działa, no bo słuchajcie, <laughs> no nie działa, no nie da się nic zrobić, nie da się w nic zagrać, więc no widzowie, wam powiem tyle. No jeżeli jesteście może nowi na kanale, bo trafiliście na ten film jakiś pierwszy raz, bo te filmy z awariami się jakoś wybijają, To co, strzelcie sobie łapeczkę w górę, subika na kanale, może, bo mówię, jesteście może nowi. I słuchajcie, witaj, napiszcie w komentarzu, co wy o tym myślicie, tak, napiszcie w komentarzu, co wy o tym myślicie. Czy to jest jakaś po prostu typowa basic awaria, na którą Roblox po prostu nie był przygotowany, wiecie, bo możliwe, że oni nie byli przygotowani na to, wiecie, Roblox się tak nie wywalał od dłuższego czasu, w sensie od dobrych paru chyba lat, jak nie więcej. Więc jakby może po prostu nie mieli przygotowani na jakąś awarię. No albo to może być po prostu, wiecie, no ten Roblox 2.0, jak to wszyscy kurde tutaj clickbaitują, też pewnie napiszę, wow, Roblox 2.0? No to też tak napiszę, wiecie o co chodzi, nie? Bo to trzeba tak napisać, no nie wiem, widzę, to na pewno nie jest żaden Roblox 2.0, tak mi się wydaje, może się mylę, może to jest Roblox straci w cholerę pieniędzy na tym, że jakby strona nie działa i robią sobie update do Robloxa 2.0, no ale w to wątpię, słuchajcie. Więc dobry, no to chyba w sumie tyle wam powiem, widzę. No ogólnie, jeżeli, słuchajcie, jutro nie będzie Robloxa, no to będę nagrał jakiś inny film oczywiście, z jakiejś gierki Robloxa podobnej, lub nie wiem, czego nagram, po prostu nagram do jutro wam jakiś pewno też film. No ale dzisiaj macie takie coś, słuchajcie, no dzisiaj macie takie coś, takie po prostu gadanko, narzekanko tak zwane na temat Robloxa, bo no co, wywalił się na pysk i już nie wrócił, no nie wstaje <laughs> aktualnie, nie śpieszy mu się, żeby wstać. Ja mam nadzieję, że wam się podobał taki odcinek, znaczy w sumie taki podobał się taki odcinek, to w sensie chciałem po prostu wam powiedzieć ogólnie, słuchajcie, że no Roblox dalej, słuchajcie, nie działa i że to prawdopodobnie nie jest żaden Roblox 2.0, ale w sumie wiecie, no może tak być, bo wiecie, tam było dużo screenów, że przecież wow, ruszające się awatary nowe będą, przecież no kurde. No i na pewno by wyłączali stronę na <laughs> 2 dni na to, znaczy na pewno. O, no. Nie no, słuchajcie, no pewnie no nie mogą tak, to jest jeden update, to raczej też nie jest żaden atak hakerski, choć bo to jest bardziej prawdopodobne, nie? Ale wiecie, to jest bardziej jakby, no coś się wywaliło, no i nie chcę coś się naprawić, w takim sensie. Dobra, więc słuchajcie, widzę, to na tyle dzisiaj, no co ty mówię, no nie ma dzisiaj Robloxa, nie ma dzisiaj żadnej gierki, jestem zły na to, jestem giga zły na Robloxa, no ale co zrobię? Pamiętajcie, że będzie to film jutro o godzinie 15 także, więc sobie wpadnijcie na film o godzinie 15, no bo no dzisiaj macie to, no to nawet nie jest film, no to jest po prostu, no nie wiem co to jest, ale no, macie po prostu dzisiaj to, dlatego słuchajcie, wbijcie sobie jutro o godzinie 15. No i co, no zostawcie łapeczkę, subikę dla dźwięku, możecie wysłać też to znajomym ten film, bo polecam, wiecie, może nie wiedzą o tym, ale to nie będzie żaden Roblox 2.0, nic takiego raczej wątpię, no ale mogę się oczywiście mylić, wiecie, ja tutaj jestem zwykłym tutaj graczem jak wy Robloxa, więc mogę się mylić, no ale wątpię, bo wiecie, no mówię, no powtórzę ten argument jeszcze raz, no pieniądze się traci, pieniądze, dużo pieniędzy, więc naprawdę wątpię. Dobra, więc to na tyle, słuchajcie, na dzisiaj, ja mam nadzieję, że wam się podobało, także trzymajcie się, widzimy się jutro o godzinie, słuchajcie, 15:00, także siema!